Siemano, z tej strony specjalista, jest dzisiaj ze mną znowu Szymek,
Siema.
e, z które, za którym jest pająk.
A kurde! A, sikielką cię!
Ja siedzę na drzewie. No i witamy was już w drugim odcinku z serii Survival Boxu. Nagrywamy jeden odcinek po drugiej, ponieważ, ponieważ no nie chciało nam się kończyć, a nie wiadomo, kiedy znowu będziemy mieli czas nagrać, więc nagramy dwa na raz. A więc planów nadal nie mamy, jedynie ja zacząłem sobie o tutaj takie coś zrobiłem, taki tunel. Tutaj, tak.
Ej!
I tutaj kopalnia będzie. Tylko co tutaj zostawię,
Gdzie ty, bo ja... Gdzie ty jesteś? A tu stój!
no. No, no rzuć.
No ja cię, przed chwilą za tą posłem na górę. Wstań na chwilę.
To już to ten daj znowu na się robi.
Tak, kurde noc, masz. Stu... No nie chcesz jabłka? Ja to nie.
No chcę, chcę, chcę. No dawaj.
No masz, masz jabłuszko.
Dzięki. Dziękuję.
Zjedzcie sobie.
Nie jestem głodny.
Świeżo Dos ej, dosłownie świeżo zerwane, dosłownie. <clears throat> Prosto z kwadratowego drzewa zerwane, prosto.
Tak. Pewnie jeszcze na nie nasikałeś, zanim mi je dałeś.
<laughs> Możliwe.
U, ile desek mam. E, no właśnie, możliwe. Ja się ciebie zaczynam bać. No i ja w dzisiejszym odcinku pójdę pokopać.
Oddaję ci... Ej, zrób piecyk.
No to ty zrób, ty masz kobla. Znaczy w skrzynce jest.
Dobra, ja piecyk zrobię.
Ej, uważaj!
W- Co? Ej, bijesz mnie?
Nie. To, ej, to ten.
Co to robi?
Szkielety cztery. Zobacz, koło naszego domku tak fajnie stały cztery.
Od kiedy szkielety tak wysoko strzelają? Mi się...
Zawsze strzelały tak wysoko.
Nie się nie... Za... To ja coś nie pamiętam. Mam...
<laughs>
To ja coś nie pamiętam.
Właśnie, ty jakiś w ogóle dziwny jesteś dzisiaj.
No.
Nie no, żartuję.
Światełko, chodź... Zombie do światełka, zombie.
O, masz te, te, te. Pochodnie masz. A może nie.
Nie, ale już robię pochodnie powoli.
Ej, co jest? To dobra. Ja tu dalej będę kopał. A, i zadań tu nie jest z tego, co pamiętam, bo nawet nie zerknąłem jeszcze na zadania, ale będą oczywiście w opisie w pierwszym filmiku, w drugim nie wiem, zależy, czy będzie mi się chciało. A ja jestem z... Ja ogólnie jestem leniem, a więc yy, propos zadań, nie, jest ich podobno, nie jest ich aż tak dużo, więc na zakończenie serii wy wymyślajcie nam zadania.
Ej, gdzie jesteś?
My spróbujemy je wykonać.
Mam pochodnie dla ciebie.
To chodź, zejdź do jaskini. Drabinką w dół.
Pochodnie będę stawiał za tobą.
Daj mi pochodnie i idź zrób łopatę.
Czekaj, masz.
Łopatę?
Na, więc i na razie masz... Masz na razie tyle pochodni, bo ja zostawiłem sobie jeszcze dwie pochodnie, żeby porozświetlać tutaj.
Dobra. Zrób mi łopa łopatę. Znowu żwir. Mm. Dała się jasność. No dawaj, niesiesz tą łopatę w końcu?
O, już ci robię, czekaj, tą łopatę. Kurde. Okej, mam. A ty ciągle w tej kopalni jesteś?
Tak, bo chcę coś w końcu znaleźć.
Okej, to idę.
Ale nic nie mogę. To zrób sobie, zrób, yy, jak przyniesiesz mi tą łopatę, dobra, to przynieś najpierw i mam dla ciebie kolejne zadanie.
Masz.
Gdzie? Chodź, rzuć mi tutaj. A więc zadanie. E, zrób sobie kilof i zrób mi jeszcze jeden kilof i dawaj kop ze mną.
Już, chwila.
Pochodni jak styknie, to zrób. W ogóle zrób węgiel drzewny i pochodni narób trochę. Kurde, ja nic nie mogę tutaj znaleźć. W sumie mogliśmy się wybrać na tą drugą wyspę.
Na tą drugą? Hmm. Lecz tam jest chyba więcej potworów.
No ale właśnie zobaczyć, co tam w ogóle jest.
Ej, może zrobimy na tej wyspie trzeciej jakiś ten domek letniskowy.
No, na drugiej, nie na trzeciej.
Jakby nam tutaj creeper przyszedł... Jakby tutaj nam creeper przyszedł i rozwalił, to będzie... Tam się przeniesiemy.
W ogóle tutaj, gdzie jest teraz ten domek, ja planuję zrobić taki powietrzny zamek. Trzeba dużo kobla, bardzo dużo kobla. Zresztą nieważne. Um, zjem sobie jabłuszko. Um, zrób... O, chodź.
Ej, czek...
Rzuć mi to, co masz dla mnie.
Masz.
Rzuć, rzuć, rzuć.
Masz, ja ci tu rzucam itemy. Trzy pochodnie, bo jedno sobie nadal zostało. Albo dobra, masz te cztery.
Dobra.
<clears throat>
Eee, jak ci się nudzi, to zrób mi jeszcze mieczyk. I chodź, i chodź pójdziemy na tą trzecią wyspę.
Dobra. Mieczyk jest, dobra. Mieczyk.
Jestem wymagający. I moc jest, bo ciągi mi się nie załadowały i chciałem.
O! Czekaj, bo mam małe lagi. Albo nie, raczej duże.
Um, nie wiem, jak tam dojdziemy.
Masz mieczyk. Ma, ej, czekaj, stój, masz mieczyk ten.
Rzuć, rzuć, rzuć. Thank you. Thanks for help.
To odłożę, to odłożę.
Dobra, ja sobie... Czekaj. Ja sobie ruszam pod, na potwory jakby co. Żeby nam trochę tu... No po prostu zebrać tu nam trochę czegoś.
Ej, tam jest szkło, czy mi się zdaje? Nie, zdawało mi się. Hmm, to dawaj.
Dobra. Na hama!
Wbijamy na, na tą piaskową wyspę wbijamy.
E, w- a, od razu na start już dwa pająki. No ludzie, ja mam jedno, ja już mam jedno serduszko.
Ja się popatrzę.
Fuck.
Zeskocz z tej dziury.
Cool.
Akurat na swoje itemy może skoczysz.
Dobra, ja, ja się spodziewałem bardziej czegoś w stylu jeden zombie albo jeden pająk, a nie już na starcie na mnie rzuciły dwa pająki.
Dawaj, nie gadaj. Idź tam. Ym, wyskoczyłeś już?
A! Co?
Gdzie ty jesteś?
Zaraz, bo... A, masz pająku. Zemsta jest słodka. Oh my god. A! Wal się, przytulaku.
E, za tobą creeper cię goni, za tobą.
<laughs> Oto te...
O, właśnie spadł do dziury.
Haha. A jednak nie mają sztucznej chyba inteligencji. Chodź, kici, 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 kici. Ale się lota.
Za tobą zombie i creeper.
Ała.
Odwróć się.
Kolej? A nie zombiak. Aha, aki!
Creeper też.
Kolejny creeper, no ludzie!
Ja wszystko z góry widzę.
Fuck.
Nie rozstać sadzonek.
Bawimy się w belka z creeperem. Bawimy się w belka.
Nie rozstać sadzonek.
Bawię się z nim w belka.
Ta, odwróć się do tyłu.
<laughs> O kurde! Za dużo was jest. No jaki be...
Ty, sadzonkę zniszczyłeś.
<laughs> Sadzonkę wysadził żal. Kurde! Ginty! Ginty! Nie ja wysadziłem, creeper wysadził. Ginty.
Dobra, chodź, dawaj za mną, wbijaj.
No.
Chodź za mną.
Co?
Chodź za mną.
Dobra. Przebijamy się przez falę zombie! Wiesz jak na to, na te wszystkie creepery i zombie patrz. Oh my god! <laughs> Ja przez dwa creepery przebiegłem i nic. Może kiedy indziej chodźmy na tą drugą wyspę. O kur...
Nie, dawaj. <laughs> Co ty tu robisz?
<laughs> Kur...
Boże.
Kurde, kurde, ile tego gówna jest! Ile tego gówna tu jest? No ludzie. Dobra. Mnie już zmęczyła ta mapka.
Nie gadaj. To dopiero drugi odcinek.
Kurde, łatwo mówić, jak... Łatwo mówić. Jest dzień! Jest!
<clears throat> Znowu mi się ścięło, ale widziałeś, co za mną biegnie?
Selak. Czekaj, a, pocket me!
Jakaś tabliczka. No nie.
No.
Haha, widzę cię.
Ratuj! Aj, lagi.
I biegnę do ciebie! LOL! Biegnę do ciebie. Ile tego gówna tu jest?
No fajnie, zginąłem. Wszystko przez lagi.
Zabi... Czekaj, bo ja teraz z nimi tu walczę. Mszczę ciebie. Ja ciebie mszczę. A, ginty!
Pomóż.
Ginty!
Gdzie jest ta dziura?
Kurde, i nie mogę zanurkować po twojej temy, bo za głęboko.
Ale muszę się tepnąć, bo nie mogę znaleźć dziury.
Co to za... Ta... Ej! Mam laga. Co jest na tej tablicy napisane? Bo ja mam laga i nie mogę przeczytać.
King's Island, Królewska Wyspa.
Fuck!
Ja szukam moich itemów. E, zobacz, że... Czy mi się zdaje, czy creeper chodzi po dnie?
Fuck!
O, widzę mój mieczyk, tam jest mój mieczyk. Zanurkuj po niego.
Ej, no. Głupie badziewie, sio do wody. Daj mi spokój. Gdzie mój miecz? Ej, jak widziałeś, to weź sobie mój miecz. Ej, co tam na tej tablicy pisa...
No,
Dobra.
ale już miałem miecz.
I o co w tym chodzi? I, i co ta wyspa ma do, do tej mapy?
Nie wiem, jakaś skrzynia tam pewnie ukryta jest. Nieważne. Trzeba będzie tu rozkopać, tylko no... Itemy moje by mi się przydały. Ja tam miałem wszystko, łopaty, kilofy. Oczanki mi się nie załadowały. Widzę, co pływa po dnie. Ale moich itemów nie ma na dnie.
Całą wyspę rozkopać? U, to może trochę zająć.
Dobra, widzę moje itemy.
Całą tą wyspę rozkopać to może trochę zająć.
No, znaczy kopalnię tam zrobić, kopać w dół. Ja widzę moje itemy. No fajnie, ginę.
A ja płynę po ko-
A, szkielet! Ej, węgiel widzę. Tam jest węgiel.
Fuck, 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 fuck. Nie no, nienawidzę. Ta mapka coś mi szybciej odejmuje H P. Ta mapka ciebie lubi, a mnie nie.
Tam mnie też nie lubi. Bo mi się coś ciągle F P S-y ścinają. Nie wiem czemu. Z góry sorry za spadki F P S.
No. Zrobię sobie łopatę i rozkopię tą całą wyspę.
Jak chcesz łopaty, to zanurkuj po moje itemy.
Czekaj.
Raczej chyba z dwie łopaty się przydadzą.
No ja tutaj mam łopatę i wszystko, no tylko nie mogę tego zebrać. Znowu ścinka.
To ci dam, to ci dam moj, to ci dam te, które zrobiłem teraz.
No nie, już przy samym końcu.
Tepnij.
No czemu nie ścinę? Znowu nie widzę tej dziury. A nie, dobra, widzę.
To ja idę już tą wyspę rozkopywać.
Zanurkuj po moje itemy, jak ci się uda. Są na samym początku, pomiędzy tymi wyspami.
Czekaj. O, stój, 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 stój. Albo dobra. Bo wiesz...
A w ogóle wiesz, co możesz zrobić? Bo wiem, że mamy takie zadanie. Bo kiedyś oglądałem kogoś, jak przechodził ten Survival Box. Oświetl tą wyspę najlepiej. Jak masz pochodnie, to oświetl tą wyspę.
Czekaj, bo możemy sobie wędkę zrobić, jeśli tego nie wiesz.
No wiem. O, tutaj jest żelazo i węgiel. Później tu przyjdę. Tylko trzeba, chcę moje itemy. E, creepery chodzą pod nie. Bardzo ciekawe.
Ja już mam trzy łopaty, będę kopał chyba całą tutaj noc i dzień. Ej, a wiesz, że w, w Minecrafcie dzień i noc trwają po trzynaście minut?
Dokładnie po trzynaście?
No jakoś tak.
Nie, mi się wydaje, że inaczej, że po dziesięć czy po pięć. Nie wiem, nie pamiętam. Jak, skąd to wiesz?
Skąd to wiem?
No.
Było, y, było, jak mi się nudziło na YouTube, to sobie puściłem filmik po filmiku i był, z, były takie jakby ciekawostki o Minecrafcie. Na przykład, że przez wodę nie widać portalu do Netheru, Netheru, ale też było, że noc i dzień trwają po trzynaście minut.
Jak, jak trzynaście minut. Jak ci się lu-, jak ci się nudzi na YouTube, to nie oglądaj innych filmików, tylko lajkuj wszystkie moje. Na pewno ci się nie będzie nudzić. A ty masz w ogóle...
Chodź to, chodź to mi pomożesz.
Ty ma...
Chodź to mi pomożesz rozkopywać.
Już, a ty... Chcę moje tylko itemy odzyskać.
Dam ci jedną...
A ty masz w ogóle kanał na YouTube?
Co?
Masz kanał na YouTube?
Nie bardzo. Dać... Dać... Chodź to mi pomożesz rozkopywać.
Już. Moje itemy wszystkie zniknęły.
Mam trzy łopaty, dam ci jedną.
To daj mi. Ile tu węgla, jej.
Daj mi łopatę.
Ten, kto to robił, to się musiał troszkę napracować.
No, chociaż daj.
Masz.
A masz kilof?
No, zapomniałem. Kur...
Wracaj do domu po kilof. Wracaj do domu po kilof. Po kilof. Już. Po kilof.
Już, chwila.
I dla mnie.
Mas.
Kilof. Kilof. Łopaty nie chcę, chcę kilofa.
Nie spamuj.
Ja chcę kilofa.
Fuck! Oj, będziemy obłowieni w, w sandstone'a. Robimy domek z sandstone'a?
No, a ja miałem na myśli zrobić zamek, bo o ile dobrze pamiętam, mamy takie zadanie zrób zamek. Ale z sandstone'a możemy też coś zrobić. No masz ten kilof?
Nie, dopiero doszedłem do domu, odkładam piasek i już robię.
O, widzę cię stąd. Pomachaj. Pomachaj do filmu.
Co?
Nic, widzę cię stąd. Na opcji fajnie. Dawaj, chodź.
Mam trzy kilofy, jedną łopatę zrobiłem. Tepnę się do ciebie.
Nie! Tepaj. Dobra, trudno, mam nadzieję, że nam to wybaczycie.
Masz.
Jemu. Jemu to wybaczycie.
Masz.
O, o, o.
Masz. Ale, ale łopatę i kilo sobie sam zatrzymam. Te dwa.
Wybaczcie Szymonowi, że jest taki nierozgarnięty, no i się tepnął, ale no już tak bywa. Niestety nic nie poradzę na takiego wspólnika. O, jaskinia! A nie, nie jaskinia. O, wow, jaskinia, jaskinia tu jest.
Oj, chyba się noc będzie.
O, jaka... Ej, chodź tu zobacz.
Dobra. Czekaj. No ej, no. Jest! Złote E Q i jeden diament łuk.
Czekaj, nie zbieraj go, nie zbieraj go. Nie zbieraj go, bo zdedniesz. Nie zbieraj jeszcze. Czekaj.
Zebrałem już tę złotą zbroję.
Weź tam odłóż, bo dedniesz, mówię ci.
Co?
Odłóż, bo dedniesz. No tego odłóż.
Masz.
Wszystko? No. Czekaj.
Wszystko.
Tak, tak. Tak. Reszta twoja.
Aha, najlepsze prawie itemy dla mnie. Dla, dla mnie najlepsze itemy.
Ja mam diaksy.
To są. Nie, nie fair. Czekaj.
Nie wal mnie, nie wal mnie, nie wal mnie.
Weź się, weź się przesuń. No!
Lo, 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 lo.
No jaki?
Ej, no nie tepaj się, no, bo to jest oszustwo. Chociaż cię nie widzę, ale widzę. Nie te...
Nie, no.
Ja schodzę po twoje itemy.
No bo mnie...
Ale masz się nie tepać na przyszłość. To, że ja jestem trolem, to ja wiem.
Dobra, nie będę się tak.
Rob... Nie niż tak, ja tu schody robię.
Dobra.
Ej, skąd ty masz tą zbroję?
Nie wiem. Po prostu jakoś do ciebie tepnąłem i mam. Haha.
E, a tam nic nie leży?
Nie, chyba nie.
Jedna sama pochodnia.
Nie. Czekaj, sprawdzę tymi schodkami twoimi.
Dobra, ja idę do domu odłożyć itemy.
No raczej chyba nic. Czekaj, bo sprawdzę, czy widać. Nie, byłoby nie widać. <clears throat>
Dobra, ja idę do domku. O kurde, jest szesnasta trzydzieści. Wiesz co, to wyjdź stamtąd i zakończymy odcinek. Dzisiejszy odcinek taki krótki, no ale mieliśmy szczęście.
Już, już, czekaj. Dobra, wychodzimy. Czekaj, już wychodzę, tylko już szybko śpieszę się, śpieszę się, śpieszę się. No. No jaki?
<laughs>
Haha, Kara. Uspokój się. Haha. Heha. Mu...
Odejdź, odejdź.
Kurde, nie mogę kopać.
No odejdź, ja tu schodki robię.
Taj, nie zakopiesz. No, tak myślałem. Jak wyszłeś, daj znać, okej. Teraz to...
A czekaj, czekaj, tam, sorry, tam coś było. Weź zejdź do dołu, zejdź do dołu, tam coś było.
Mam pochodnie, wiesz, że mogę wstawić takie coś i...
Aha.
<laughs> Nie, no dobra, spuszczaj ten piasek, śmiało.
Chciałbyś.
No spuszczaj chcę. No okej. To ci to zabraknie w końcu, okej, okej, no dawaj.
Ja mam go ponad jeden stack.
No. Lol. No co bijesz?
Utknąłeś w piasku.
A, mam łuk, ostrzegam.
<laughs> Ja też ostrzegam.
Wysłeś?
Jeszcze nie, czekaj.
Okej. A co w drugiej stronie tunelu jest? Yy, nic.
Nic. No i dobra, i chodź zakończymy. A więc, dzięki za obejrzenie e, którego odcinka? Drugiego odcinka z serii Survival Box.
Yy, drugiego.
E, A więc, jeśli się podobało, to nie zapomnijcie o lajku lub subskrypcji, jest, jeśli chcecie więcej, komentarzu. No i tyle. A więc subskrybujcie, komentujcie, siema, nara, cześć, polecajcie. Moje pochodnie, moje pochodnie, moje pochodnie.
Do widzenia.
No siema. Goodbye.